Socek! Co ty, wariacie, nowe choinki pojechałeś wycinać? Ej! Hachi! Yo!
Dwa. Ale ci to idzie.
Wow! Ej, no mega! Ale super tereny! Co? Live'a robię! Nie wyjdę ci dać teraz autografu. Długopis mi się wypisał. Przepraszam bardzo. Nie dam rady. A kolega co chce? No to kolega niech spitala. Bo też nie mam czasu. Ej.
Przynoszę tobie,
Moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Nie.
Czuję się bardzo zaszczycony. Długa piosenka, dziękuję bardzo. Wariaciku mój kochany, bez ciebie by było szare życie, małpa zasłaniająca oczy, małpa zasłaniająca uszy, małpa zasłaniająca pyszczek.
Ty.